To są bardzo mocne spawy, które wytrzymają kilka ton. Ja też nie jestem jakimś, wiesz, fachurą tu od tego, nie? Gdzie?
Pozwalam.
No gdzie? Nie. Przychodzi Lucyfer, szef wszystkich diabłów, do piekła.
Dzień dobry, witam wszystkich na kanale, a to w sumie nieistotne. Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj są ze mną panowie, których myślę nikomu nie trzeba przedstawiać. Ostatnio spotkaliśmy się na zawodach w Międzyrzecu Podlaskim. Dzisiaj chłopaki odwiedzili mnie na mojej siłowni, troszkę się pokonkurowali, także filmik z ich konkurencji znajdziecie u nich na kanale. A dzisiaj z racji tego, że mnie odwiedzili, potestujemy trochę sprzęty na Zetoro. Także sprawdzimy wyciągi, sprawdzimy ławkę, chłopaki powiedzą kilka swoich słów na temat siłowni. Sprzęty na siłowni, tak jak wspomniałem u Was już, powstały własnoręcznie, na przykład te stojaki, ławkę przerabiałem, wyciągi również są mojej produkcji, czy te wszystkie rączki do wyciągów. Często pojawiają się komentarze w filmach, w których tworzyłem te rzeczy, że one są mało wytrzymałe, nie?
No.
Że się rozpadną i tak dalej. Także kurczę, czy da się to inaczej sprawdzić niż przy użyciu wielkich chłopów. Powiedzmy taki V-grip, wiele było do niego zastrzeżeń.
Dlaczego do tego było zastrzeżeń?
Były komentarze w stylu, że się po prostu rozleci, tak powiedzmy uogólniając.
Aha.
A jakiś powód, czemu się ma rozlecieć?
No po prostu, bo sam zrobiony własnoręcznie.
Ale jak się kupi taki w sklepie, to się nie rozleci.
No właśnie to jest ta zasada, ludzie tego nie czają.
<laughs>
Ludzie nie czają, że
To są bardzo mocne spawy, które wytrzymają kilka ton, no to nie ma co ten... Gdybać, jakby się to miało rozlecieć, no to wiesz, to równie dobrze można się przyczepić, że ta ławka też się rozleci, tak?
coś w tym jest. Panie Krzysztofie, czy jeżeli na przykład by pan całą siłę próbował przyłożyć?
No, bo jest kupna. Nie, no gdzie? To nawet nie ma opcji, nawet ja bym po tym zaczął skakać, no. Zobacz, no. Gdzie?
Pozwalam.
No gdzie? Nie, nie ma takiej opcji, to prędzej ta posadzka zacznie ten się niszczyć niż ten sprzęt, no.
Ja to na przykład pierwsze, co tutaj zobaczyłem, jak wszedłem do Ciebie, to mi się bardzo podoba, że ty masz tutaj porządek. I to jest wszystko to jest usystematyzowane, tak samo masz tutaj fantastycznie wykonane tutaj.
Tak.
To mnie najbardziej urzekło, jeżeli chodzi o stojak na ciężary tutaj te AXO. Idealnie, bo to masz pod ręką, pod samą sztangę możesz sobie założyć super, opisane wszystkie uchwyty, jeżeli chodzi o wyciągi. To też jest moim zdaniem bardzo duży plus, bo u mnie nieraz stała taka skrzynka, trzeba było tego wszystkiego szukać. Tutaj jest powieszone, podchodzisz, wiesz co chcesz, ściągasz, zaoszczędza to na pewno czasu. A co do sprzętu, który wykonujesz własnoręcznie, słuchaj, ja już otworzyłem 3 siłownie i uwierz mi, że ten sprzęt, który ja nieraz widywałem na giełdach produkcji chińskiej, nijak się umywa do tego, co ty masz. Wiadomo, że może nie wygląda tak wspaniale i tak dalej, okazale jak tam, że są gumy piękne, bo obicze i tak dalej, ale ta stal też nie jest jakiejś
Okej, czyli
Słuchaj, generalnie cały strongman, który jest sprzęt na zawody strongman, który jest używany na zawodach, to są najczęściej własnoręcznie coś robione, walizki własnoręcznie robione, joki, tak karłok na przykład, czy jok, czy te walizki, które mamy, czy jakieś kurcze, nie wiem, aksle, czy ten dospawana sztanga, którą my mamy 40 kg, która waży, to jest wszystko robione własnoręcznie, więc to jest...
super jakości, nie? No tak. To moim zdaniem to jest właśnie zaleta, że to zrobiłeś ręcznie, a nie że zeszło do seryjnej taśmy.
Dokładnie.
No przynajmniej ja to tak bym odbierał. Dla mnie.
ja mam również takie podejście, że wykonanie czegoś samemu wcale nie oznacza, że to będzie gorsze, bo przecież w fabryce no, to i tak produkuje albo spawa to człowiek, albo robi maszyna, no ale czy maszyna może położy ładniejszy spaw, ale jak się umie rzeczywiście dobrze pospawać, no to tam nie ma jakichś zastrzeżeń.
Oczywiście.
To co, może taki wyciąg?
Wygląda niepozornie trochę. To był w ogóle wyciąg, który zrobiłem jako pierwszy z takich sprzętów, które robiłem na siłowni. I on rzeczywiście tutaj się trochę ugina, ale nie było takiej możliwości, żeby założyć na niego taki ciężar, żeby się dało podnieść. I on się wyginał, no ale nic z nim się nie działo.
Mhm.
To może co? Wrzucimy.
Wrzucimy, mamy jedno pytanie, czy
Możemy wrzucić. I widzę i powiem Ci od razu, że jest mało rolek i jest małe przełożenie, czyli tutaj jak włożymy 50 kg, to na łapach będzie ważyć te 50 kg.
Sprawdźmy to dlatego. 40 kilo.
poczucie, że
Gdybyśmy mieli wyciąg sieciówkowy 40 kilo, to tam 2, 3, 4...
Nieważne. Ale na sieciówkowym to masz tak. Stalinka idzie na kółko, wraca z powrotem. Później jest drugie kółko, drugie kółko przenosi linkę na kolejne kółko i tak naprawdę tych kółek to tam jest 6 sztuk, za czym dojdzie do dźwigania.
zupełnie inne przełożenie, nie?
Tak, to 40 kilo tutaj naprawdę,
No nie przełożenia.
Czuć.
jak na takim innym, całkowicie innym.
Zrób sobie, naprawdę czuć.
Ja nie muszę robić, wierzę. Poczekaj, to odkładam. Nie no jest. Jest.
Całkiem inne takie odczucie, nie?
Pewnie.
Dla mnie, ja wiem, że to jest za dużo, nawet pod to nie podchodzę, bo ja na tym wyciągu 20, tam 30 kilo i nawet nie wiem czy... No trochę to waży. Dobra, idziemy dalej. Ja bym chciał jeszcze usłyszeć waszą opinię na temat na przykład takich uchwytów.
Żyć.
Ale szczerze, panowie, jak...
A powiem Ci szczerze, że ja sam korzystam z takich uchwytów. Dla mnie generalnie mogłyby być tylko deko troszkę szersze z racji kształtu mojej ręki, ale tak dla Ciebie to one są idealne.
Rzeczywiście, tutaj jest
Fajnie, że ta rączka się obraca, to jest na pewno duży plus.
Tak.
zdecydowanie większa ręka. Dla Krzysztofa to coś w tym stylu myślę bardziej nawet.
No ten jest dobry uchwyt, ale
Siłę na ręku, no.
Tak, zgadza się.
do stołu.
To właśnie był z tym zamysłem tworzony.
Do stołu.
Właśnie z tym zamysłem był tworzony.
Do stołu.
Tulejka.
Dokładnie.
Odkładamy w takim razie.
Dobry spaw.
Dokładnie. Tu się nie ma co popsuć, chłopaki.
Słuchajcie.
No.
Nie ma się do czego przypierdzielić.
Tak.
Bardzo mi miło w takim razie. Widzicie, hejterzy? I po co pisać takie głupoty?
Ty, ale powiedz mi, tu jeszcze coś u Ciebie było, pamiętam tam jakiegoś TikToka kiedyś przeglądałem, coś odnośnie kółek, obciążenia, też coś, jakaś taka zagwozdka była, że tam coś pisali za mało, czy fake krążki, tak? Coś było w tym stylu.
Tak. Bardzo często właśnie pojawiają się takie filmy, jak powiedzmy wyciskam przy użyciu. Wy na pewno kojarzycie starego Polsporta, albo w ogóle...
No jak? No przecież takich na siłowni mamy.
No a to najlepsze obciążenie jest Polsku.
No to powiedzmy nie ten gumowy, tylko taki stary Polsport, nie?
No czy to używam, też u siebie mam takie na siłowni, 20 kilo.
No i bardzo często właśnie pojawiają się komentarze, jeżeli nagram sobie jakąś serię, że wyciskam, nie wiem, 130 na 5 ruchów, to przy mojej posturze, no mi się wydaje taki dosyć niepozorny, jestem chudy, niski, to po prostu często się pojawiają komentarze, no że te ciężary nie ważą tyle, ile powinny, nie?
No. Nie, no to jest stara 20.
Przez to, że są tu wycięte, ja je ważę, ja o tym mówię.
To jest 20 Polsportu, ale ty ją chyba troszeczkę uległa renowacji u ciebie,
Odmalował.
Tak.
tak?
Malował.
Odnowiłem je, bo one były takie już trochę podrapane. Nie czyściłem ich tak całkowicie, bo lubię te właśnie takie skazy, mi się to podoba. Bo to właśnie pokazuje, że te ciężary, no kiedyś nie musiały być perfekcyjne, nie? Bo to nie chodzi o perfekcję, tylko żeby to po prostu...
Dokładnie. I to są dwudziestki jeszcze na ten gryf, nie na ten.
Tak, na 55.
Nie na ten.
Czyli ten gryf też jest znany.
Tak.
Tak.
Tak, a jeszcze specyficzne
A jeszcze do niego są takie specyficzne zaciski.
Tak, z takim
zaciski są.
Nie masz ich z tym
Tak.
zapadającym się nie mam, ale pokażę wam, jakie sobie zrobiłem
zamkiem.
U nas na siłowni są.
sam.
U nas to jest...
Próbowałem je kupić, bardzo ciężko było, bo to taki jest powiedzmy trochę unikat już ten Polsport, bo dzisiaj te nowe ciężary, powiedzmy te takie mają 50 mm otwór, nie?
Tak.
A tu jest 55.
A nie 52?
50.
A nie 50?
50 z groszem, znaczy 50,02, no tam z groszem, ale 52 na pewno nie.
A mi się wydaje, że to było 52, 55 albo 53, 55. Wiem, że tam jest nieduża różnica.
Ja mam taki pomysł, bo tu mam takie zaciski, zrobiłem je sam.
Aż kurwa.
Ogólnie ja w ten sposób sobie. Mamy suwmiarkę właśnie, dlatego chciałem.
Aż sprawdzę.
Czy idealnie 50?
Dla mnie 50,2. No. Ładniej. Ja też nie jestem jakimś, wiesz, fachurą tu od tego, nie?
No nie powiedziałbym, po dzisiejszych konkurencjach nie powiedziałbym tak szczerze mówiąc. Ja tutaj zauważam ogromną skromność. Mimo wszystko.
No dla mnie tu jest 53, jak mordę strzelił, no.
53, zgadza się. 50.
53 jak mordę strzelił, tak jak mówiłem, 53, 55, no.
Nie!
53.
53! Jakby było 53, panie Krzysztofie, to było tak.
A, no dokładnie, 53, tak.
Bo tutaj mamy rzeczywiście 55. Tu jest bez wątpienia, mierzyłem to wiele razy.
Tak.
55.
Mhm.
Tak jest.
Stary Polsport, nie?
No to ja się pierdzieliłem na sumiarce.
Stary Polsport. Te ciężary są bardzo fajne, ja je bardzo lubię, one fajnie dzwonią, mają w sobie to coś i kiedyś mi się w ogóle taki krążek odkroił tutaj, w tym miejscu.
Tak. No.
Tak po prostu mi pękł, rzuciłem go i mi pękł. Ale od tamtej pory, kurczę, jakiś był ewidentnie gorszy, bo on też był większy, ale cieńszy. Myślę, że dlatego jakaś taka wada fabryczna.
Woda fabryczna.
Ale te mają coś. A o tych co sądzicie na przykład?
Daleko?
O takich ciężarach?
Są obciążenia kalibrowane, no tak, tak naprawdę najlepsze obciążenie do treningu, jeżeli chodzi o trójbój, nie? Czy Eleiko, czy masz Axel, czy Hessa, czy Granda. Jeżeli są wyważone obciążenia zawodnicze, no to jest najlepsza opcja na tę chwilę, nie?
Akurat je ważyłem one idealnie, wszystkie. Idealnie po 25. Tam odchyły to dosłownie, nie mam aż takiej dokładnej wagi, ale zawsze 25 było pokazane.
Tylko że na przykład tu wtedy w przypadku Eleiko ten ciężar na sztandze jest zwarty.
Tak.
Jest bliższy sztangi i jest tak jakby w jednym miejscu. Ja na przykład u siebie na siłowni, jak się przygotowywałem do zawodów, to ja mam bardzo dużo takich polsportów, no nie? Tych starych. I ta sztanga jest naprawdę zawalona do samego końca. A u Ciebie na siłowni podobny ciężar i jeszcze pół kija jest wolnego.
Tak. No to zależy, po co trenujesz. Na przykład jak chłopaki pod trójbój, no to lepiej dla nich obciążenie zawodnicze, ale pod strongmana faktycznie czasami tego gumowe obciążenie też zdaje egzamin, bo czy walizki rzucisz, czy coś, nie niszczyć się, nie?
Tak. Na przykład jeśli... Tak.
A jak to w ogóle wygląda takie przełożenie? Bo ja na przykład widziałem ten filmik, co jest popularny w sieci, jak wyciskasz.
No.
Ile tam jest? 250 czy tam na kilka ruchów?
Ale na klatę?
Na klatę, no.
Tam jest 270 na 2, no tam zgasła kamera, było na 3. No.
To mówię o tym i tam właśnie tak gęsto było tych ciężarów.
Tak, jest dużo, bo są dwa czerwone, dwa niebieskie, dwa żółte i jeszcze po jednym małym czarnym.
Żółte, no to
To są stare, olimpijskie, jeszcze na olimpijskiej sztandze i sztanga jest, widzisz, teraz to jest jeszcze tak, sztanga miękka, sztanga twarda, safety bar, to, tamto, sramto. Ja kiedyś jak poszedłem na siłownię, to na mnie była sztanga.
I czy ona była miękka, twarda, taka, sraka, siaka, to tam nikt się na tym nie, za długo się nie spuszczał. Teraz to jest tak, do przysiadów lepsza sztywna, do wyciskania lepsza sztywna, do martwych ciągów lepsza trochę miękka. A na przykład ja miałem jedną sztangę i ja na jednej sztandze, która była bardziej miękka, bo ona była ciężarowa, czyli dla ludzi od podnoszenia ciężarów, ona musiała być miękka, bo ona musiała pracować fajnie. Na przykład jak ja założyłem 400 kg na przysiad, jak ja z nią wychodziłem, to tak wychodziłem. Ale przy martwym ciągu ona się trochę podgięła i łatwiej mi było pociągnąć.
Przy martwym każdy centymetr, nie? Milimetr.
A na przykład przy podnoszeniu na klatę ja tak trzymałem, jedna ręka tylko zadrgała, od razu fala przechodziła na drugą. No więc teraz to jest tak, u Ciebie na przykład na siłowni są twarde sztangi, gdzie pod przysiad no na twardej jest lepiej, ale pod martwy ciąg już trzeba całą sztangę równomiernie zabrać. No nie? Wtedy było ten centymetr, półtora, ona się wygięła.
Ale to właśnie ten Polsport jest miękką sztangą, ja to zauważyłem kiedyś.
Tak.
On jest bardzo miękki i on tam jakbyśmy go przytrzymali, no widać jak on już tutaj
Tak.
On pracuje ładnie, no.
pracuje.
Wiesz dlaczego?
Ta jest twarda.
Nie wiem nawet, czy widzisz różnicę. Tu, a tu.
Ten jest cieńszy też.
To jest cieńsze.
Mi się nawet wydaje, że też
On jest cieńszy.
A wiesz dlaczego?
to do dwuboju był używane bardziej, nie?
A wiesz dlaczego? Bo to jest do dwuboju olimpijskiego, żebyś złapał zameczek.
Zamek, okej.
Ta jest bardziej trójbojowa i do wyciskania, a tutaj widzisz, łapiesz
Fajnie poczuł.
Bardzo.
sobie zameczek i ciach.
No i też po to ci pracujesz, jak zarzucasz, no to wiesz.
Dokładnie.
A to rzeczywiście oddaje, to takie zarzucenie?
Oddaję.
Czuć to.
Oddaję. Czuć.
To przy takich dużych ciężarach.
I na przykład jak fajnie wrzucisz sztangę z pierwszego ruchu, gdzie ona jeszcze idzie w górę, to już możesz ją bujnąć.
Bo ci całe obciążenie idzie do dołu, zbierasz tą energię i
Tak.
Czyli to rzeczywiście przy takich, przy dużych, ale może w drugą stronę też zepsuć.
Trzeba umieć wyczuć ten moment. Może.
Może cały ruch zepsuć.
Może.
tutaj technika.
Bo to jednak jak te 400 kilo, jak mówicie, i ono bujnie w dół, to się robi nagle 500, nie?
Tak.
Ale w drugą stronę to te 100 się odejmuje, czy tam, no takie...
Dlatego ja generalnie przysiad lubię robić na sztywnych sztangach, ale martwy ciąg już wolę taką bardziej miękką.
Okej.
I wyciskanie też sztywno.
Sztywna, no żeby nie uciekały. Jednak ja też właśnie jak się przyzwyczaiłem do tej, to ja co prawda takimi ciężarami nie operuję jak Krzysztof, ale też czuję różnicę.
Dokładnie.
Tak.
Duże jest pojęcie względne, nie?
Dokładnie.
Tak, to jest pojęcie względne akurat w tym przypadku.
Bo to jest w odniesieniu dla kogo jeszcze.
Ale powiedzmy, że na przykład praca sztangi już jednak procentowo wychodzi inaczej.
No wiadomo, że przy większym ciężarze będzie to
Tak,
Dokładnie.
normalne.
ale to dobrze powiedziałeś, że rzeczywiście dla jednej osoby to dużo będzie inaczej oznaczać.
Tak samo na przykład jakbyś na tą sztangę, która jest bardziej miękka, założył więcej tych dwudziestek, no nie, że zapełnił ją dotąd, wyjdź sobie, zobaczysz, jak to zapracuje, a włóż 20, ten sam ciężar, ale 25, te cienkie, które masz, które ci wypełnią sztangę dotąd. To już jest coś
No.
Zupełnie inna praca, nie?
innego.
Inaczej.
Już jest coś innego. A ciężar ten sam.
Całkiem inaczej. Ciężar ten sam, no rzeczywiście. Bo to jest od razu inna dźwignia. Jak jeżeli tu się trzyma na plecach, nie?
Oczywiście.
Od razu to...
Masz jeden punkt tylko, nie? Ci się to rozchodzi.
No.
Dlatego wiesz, to nie jest tak powiedziane, że jak ty trenujesz na tamtych kółkach, to coś oszukujesz, jest ci łatwiej, bo ja bym nawet powiedział, że im dalej zapełniasz na sztangę i masz z tym wyjść, tym bardziej to wszystko pracuje.
No ale pojawiało się wiele komentarzy, że ciężary są oszukane i
Nie zwracaj tu uwagi, sobie rób swoje, no normalne komentarze będą ci się pojawiały, do każdemu z nas się pojawiają, no i słuchaj, no co masz zrobić?
<laughs> Dokładnie.
To masz się tego posłuchać i nie robić nic?
nie poniekąd
Ja jestem z czasów, gdzie nie było jeszcze YouTube'ów, Facebooków, Instagramów i tak dalej. Na przykład jak ja szedłem do Strongmana i wyciskałem tam tyle i tyle, czy w martwym ciągu brałem i tyle i tyle, to ja się nie mogłem nigdzie pochwalić poza zawodami, na które ktoś musiał przyjść i zobaczyć. No nie? Ale wiem, znam takich ludzi, którzy wiesz, jak tam usłyszeli, a no ile on tam bierze, no tyle i tyle. Nie, niemożliwe, no nie? Więc wiesz, no ja jestem z tych czasów, gdzie trzeba było coś komuś pokazać, tak?
Udowodnić.
A wiesz, a teraz jest...
Ale też fakt faktem nie ma co się ludziom dziwić, bo dużo się pojawia takich fejków, nie? Że naprawdę te obciążenia nie malują, często jakiegoś materiału wytwarzają, jest tak, więc to też po prostu no, ludzie już są przewrażliwieni może troszkę na tym punkcie i też nie ma co się dziwić, że mają pretensje czasami, nie?
Ale to tak jest, ale to tak jest, tak.
Ale tutaj słuchajcie, tutaj spokojnie macie oryginalne lejko, oryginalny Polsport, także to jest wszystko sprawdzone, wyważone, nie macie co się tutaj martwić,
jest potwierdzone.
Jest taki, jak śledzisz trójbój siłowy i się tym lubujesz, taki Rosjanin Walentin Diku.
naprawdę.
Kojarzę.
I on zrobił chyba 460 ciąg, 450 przysiad albo na odwrót i jeszcze tam 260 wyciskanie w wieku 58 lat. No nie? Ja to byłem nim tak, no nie? Jak to zobaczyłem na YouTube,
No takie wyniki w takim wieku
poleciałem do Moskwy na zawody, mówię, ja pierdycham, to jest ten facet, no chyba najsilniejszy facet w trójboju, no nie? <laughs> Ale szybko mnie Rosjanie tam, którzy byli w Moskwie, wyprostowali, że to tak zwane fake plates. Że nikt nie mógł dojść do sztangi, nikt nie mógł tej sztangi dotknąć, nikt nie mógł tego, wiesz, także...
było. Słyszałem tę historię właśnie. No, także to jest przykre.
No, także...
Kurczę, ja miałem takie właśnie gadanie, często się pojawiało jak na TikToku, zacząłem to dosłownie dla jaj pokazywać, nie? Oszukane ciężary, kupiłem inne. Na nic, pojedź na zawody. Pojechałem na zawody, wygrałem jedne. Nie, na pewno znasz się z tym, znasz się z prowadzącym, bo się wtedy poznałem ze Sławkiem, pozdrawiam Sławka. I także no takie gadanie było. Zresztą wy jesteście dłużej w tej branży, to wiecie jak to wygląda. Co by się nie zrobiło, to...
Znaczy wiesz, ja uważam, że ja to, co komuś tam bym musiał udowodnić, to niech sobie prześledzi moją historię, wpisze zawody i zobaczy sobie.
A ja ci powiem inaczej troszeczkę. Rozbiję ci to wszystko na dwie grupy ludzi. Ta grupa ludzi, która ci będzie te rzeczy pisała, o których teraz mówisz, olej to, ale pamiętaj, że jest jeszcze jedna grupa ludzi, która ci kibicuje, która ci będzie wspierać i moim błędem na przykład zawsze było skupianie się na tych ludziach, którzy krzyczeli negatywnie, a nie jest tak, źle robisz i tak dalej, to tych ludzi olej. A skup się na tych ludziach, którzy ci kibicują, którzy ci dobrze życzą i na tych ludzi patrz i z tymi ludźmi rozmawiaj i o tych ludziach tylko mów. A tamci ludzie jest...
Ale sam wiesz jak to wygląda. Starasz się zrobić coś fajnego, staracie się.
No wiem, że to, ja wiem, że to boli, ja wiem, że to boli. Zwłaszcza w twoim wieku, gdzie jesteś młodym chłopakiem.
Ja ci w tym przypadku powiem ci taki kawał, który w tym przypadku będzie dobrym morałem. Przychodzi Lucyfer, szef wszystkich diabłów, do piekła. Znasz ten kawał? No i mówi,
Nie znam, nie znam.
Kto tam pilnuje pierwszego kotła? Ano ja, szefie, no nie? A kto tam jest? Amerykanie się smażą. No i jak? No próbują wyłazić, tak, co chwila tam ich trzeba dźgnąć widłami, no nie? Idzie do następnego, kto tu się gotuje? Anglicy. Trzeba ich pilnować? Tak. No i co? No jak tam któryś mówi, tak ty mądrzy są, to próbują wyłazić, to ich tam widłami, no nie? Idzie dalej, patrzy, a tu kocioł i żadnego diabła, nie? Chodzi, rozgląda się, patrzy, tam diabeł drzemkę ucina. Mówi, a ty czemu nie pilnujesz, no nie? Nie uciekają ci? No nie, kogo ty tam gotujesz? A on mówi, no Polaków. No to czemu nie uciekają? No bo jak któryś już wyłazi, to go reszta za nogę w dół ściąga.
No, fajny kawał. No, pokazuje moralność właśnie taką w Polsce. Mentalność, przepraszam, mentalność Polaków. No coś w tym jest.
Dlatego nie do końca.
Nie do końca, bo właśnie my się niepotrzebnie skupiamy na tych negatywnych.
Skupiaj się na tych dobrych ludziach.
Trzeba skupiać.
Ale sami wiecie, staracie się robić coś fajnego nawet po sobie. I ile się pojawia tych takich szpilek, nie? I tak te pozytywne są fajne, one napędzają do działania, ale wiecie, zobaczycie coś takiego.
Ile ludzi, tyle gustów, a z gustami się nie dyskutuje.
Nie dyskutuję.
Niektórzy ludzie to też swoje żale wylewają, bo mają sami jakiś problem.
Ja uważam też podchodzę tak.
Nie wiem, oglądałeś kiedyś opowiadanie pana Kleksa?
Takie dowartościowanie się też pojawia. Oglądałem.
A tą ostatnią część może?
Nie, nowego nie oglądałem. Oglądałem ten stary film.
Bo w nowym Panie Kleksie reżyserii właśnie Maćka Kawulskiego pojawiło się takie fajne, fajne zdanie, które też wyczytałem w książce Roberta Greena właśnie o podejściu na naszej psychiki i tak dalej, tego wszystkiego, że empatia jest naszą największą bronią. Po prostu musisz zrozumieć tych ludzi, czemu oni tak robią, zaakceptować to i robić dalej swoje. Bo na to nie ma żadnego wpływu, tego w żaden sposób nie zmienisz.
I pamiętaj jedno, nie jesteś zupą pomidorowa, że cię każdy lubi.
Tak jest. Rób swoje i tyle.
To w takim razie tym miłym akcentem jeszcze raz dziękuję chłopakom za to, że mnie odwiedzili.
Dokładnie.
I miejmy nadzieję, że to nie nasze ostatnie odwiedziny.
A my dziękujemy również za wspaniałe przyjęcie nas i za ugoszczenie na swojej siłowni.
Tak. Dziękuję bardzo.
Tak jest.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Dzięki. Trzymajcie się.
Salut.
Ciao.